Dałeś z siebie wszystko, wszedłeś w to w pełni. Włożyłeś wszystkie złote jaja do jednego kosza i zrobiłeś coś nie do pomyślenia. Spłukałeś się. Kiedy zachęcamy przedsiębiorców do podążania za marzeniami, także rozpoznajemy przegraną sprawę, kiedy taką widzimy. Nie ma drugiej szansy i wierzymy, że znasz drogę do wyjścia. Ale zanim odejdziesz, weź ten certyfikat bankrupcji. Teraz wyświadcz każdemu przysługę i spadaj stąd. Gratulacje! Ukończyłeś cały tydzień roboczy i zrobiłeś to w tak lśniący sposób, że nikt nie jest dumny ani zawiedziony. Stąpałeś po kruchym lodzie, ale udało ci się. Ukończyłeś swoją pracę z tak pokaźnym lenistwem, że jesteśmy zaskoczeni, że jesteś w stanie ubrać się każdego poranka. Mimo że minimalistyczna etyka pracy jest rzadka, nie znaczy to, że chcemy cię z powrotem. Wprawdzie to znaczy, że powinieneś poszukać zatrudnienia gdzie indziej. Ale zanim odejdziesz, weź ten certyfikat przeciętności. Powinieneś być dumny. Stoisz na dwóch nogach i przekonałeś kogoś, że umiesz coś zrobić, kiedy w rzeczywistości nie umiesz. Teraz wynoś się. Gratulacje za ukończenie tygodnia. Niestety nie spotkałeś twoich specjalnych obowiązków z paragrafu czwartego. Twoje zatrudnienie zostało zakończone. Wyślemy ci twoje rzeczy. Koniec taśmy. Dopiero teraz rozumiem głębię zepsucia tej kreatury, tego potwora, którego niechętnie pomogłem stworzyć.
Tak jakby to, co zostało zrobione, nie wystarczyło. Znalazł nowy sposób, by bezcześcić, upodlać, niszczyć. Tak jakby cierpienie nie wystarczyło. Utrata niewinności, utrata wszystkiego dla tak wielu ludzi. Małe duszyczki uwięzione w więzieniu mojej produkcji. Teraz przydzielone do nowych celów i używane w sposób nie do wyobrażenia. Zwabił je wszystkie z powrotem. Z powrotem do znajomego miejsca. Za pomocą znajomych sztuczek. Zebrał je wszystkie razem. Czy wciąż są świadome? Mam nadzieję, że nie. Spędza mi to sen z powiek. Mógłbym zmusić się do zaśnięcia, ale nie teraz. Nie, dopóki nie odkręcę tego, co on zrobił i nie wyleczę rany. Rany zadanej najpierw mnie, ale takiej, której pozwoliłem się wykrwawić, powodując to wszystko. Zastawił coś w rodzaju pułapki. Nie wiem, co to było, ale zwabił je tam. Znowu. Pokonał je. Znowu. I okradł je z jedynej rzeczy, która im została. Znowu. Nie wiem, w jaki sposób te małe płomyki życia zasiedlają te maszyny, ale już nigdy nie zaznają spokoju. Nie tak. Muszę je zwołać. Wszystkie razem w jednym miejscu. Gratulacje! Wszedłeś tam, gdzie nie powinieneś wchodzić. Zobaczyłeś coś, czego nie powinieneś widzieć i zapobiegłeś schludnemu rozwiązaniu poważnego problemu. Nie muszę dodawać, że jesteś zwolniony. Ale zanim odejdziesz, weź ten certyfikat niepoczytalności. Dajemy ci go, aby upewnić się, że nikt ci nie uwierzy i aby móc natychmiast ci zastąpić bez nieprzyjemności. Na zewnątrz czeka na ciebie ciężarówka. Trzymaj się. Gratulacje! Jakimś cudem udało ci się ukończyć pełen tydzień w pracy. Tu w Fazbear Entertainment pobudzamy zdrowego ducha przedsiębiorczości, co czasem może znaczyć podejmowanie ryzyka. Ale ty poszedłeś krok dalej. Byłeś lekkomyślny i na pograniczu karnego zaniedbania w prawie każdej decyzji, którą podjąłeś. Tak bardzo, że stałeś uznany za ryzyko dla bezpieczeństwa, nawet dla nas. Wyślemy ci twój ostatni czek. Minus koszt czyszczenia nagrań z ochrony i usuwania wszelkich śladów twojego zatrudnienia z naszych dokumentów. Ale nie odchodź od nas pustymi rękami. Weź ten certyfikat czarnej listy. Będziesz miał szczęście, jeśli znajdziesz jeszcze pracę w tym mieście. Trzymaj się.
You played right into our hands. Did you really think that this job just fell out of the sky for you? No.
This was a gift for us. You gathered them all together in one place, just like he asked you to. All of those little souls in one place. Just for us. A gift. Now we can do what we were created to do and be complete. I will make you proud, Daddy. Watch, listen, and be full.
Połączenie zerwane. Przykro mi, że musiałem ci przerwać, Elizabeth, jeśli nadal pamiętasz to imię. Ale obawiam się, że doszło do nieporozumienia. Nie jesteś tu po to, by otrzymać prezent. Ani nikt z was nie został tu przyprowadzony indywidualnie, jak zakładaliście. Jednakże w rzeczy samej zostaliście przywołani. Wszyscy zostaliście tu przywołani. Do labiryntu dźwięków i zapachów, zmylenia i nieszczęścia. Labirynt bez wyjścia. Gra bez nagrody. Nawet nie zauważyłaś, że zostałaś złapana. Twoja żądza krwi wpędziła cię w nieskończone koło pogoni. Za płaczem dzieci w niewidocznej komnacie, której wszystko wydaje się blisko. Jednak jest poza zasięgiem. Ale już nigdy ich nie znajdziesz. Nikt z was. Tu wasza historia się kończy. A ty, mój dzielny ochotniku, który znalazłeś tę pracę, ta oferta nie jest przeznaczona dla ciebie. Jest dla ciebie droga ucieczki, ale mam wrażenie, że nie tego chcesz. Mam wrażenie, że jesteś dokładnie tam, gdzie chcesz być. Ja także zostaję. Jestem niedaleko. To miejsce nie zostanie zapamiętane, a pamięć o tym wszystkim, co zaczęło się, może w końcu się rozmyć, tak jak agonia każdej tragedii powinna. A wy, potwory zamknięte w korytarzach, nie ruszajcie się i oddajcie duchy. Nie należą do was. Na większość z was czeka wieczny spokój i ciepło, kiedy pył opadnie. Jednakże dla jednego z was otworzyła się właśnie najczarniejsza otchłań piekła, by cię wciągnąć. Więc nie każ diabłu czekać, stary przyjacielu. Córeczko, jeśli mnie słyszysz, wiem, że ty też byś wróciła. To w twojej naturze, by chronić bezbronnych. Przepraszam, że tamtego dnia, dnia, w którym zostałaś wykluczona i pozostawiona, by umrzeć, nie było nikogo, by poprowadzić cię w jej ramiona. Tak jak ty robiłaś to dla innych. A to, co zostało tobą, powinienem wiedzieć, że nie będziesz w stanie zniknąć. Nie moja córka. Nie mogłem cię uratować wtedy, więc pozwól to zrobić teraz. Pora odpocząć. Dla ciebie i dla tych, których trzymałaś w ramionach. To koniec. Dla nas wszystkich. Koniec transmisji.
Gratulacje za ukończenie tygodnia pracy. Przepraszam, jeśli twoja sytuacja nie została ci dokładnie przedstawiona, kiedy zaczynałeś, ale było ważne, aby twoje intencje i działania były autentyczne. Tu, w Fazbear Entertainment cenimy zabawę, rodzinę i jedzenie. Ale jeszcze bardziej cenimy nasze poświęcenie dla zadośćuczynienia za błędy z przeszłości i spinanie sytuacji bez wyjścia. Dziękujemy za twój udział. Nie ma potrzeby, żebyś wracał do pracy w następnym tygodniu, ponieważ Fredbear Entertainment nie jest już podmiotem prawnym. Proszę, weź ten certyfikat realizacji. Żegnaj. Dziękujemy za tę wspólną podróż.